Czy to tam stoi jakiś dziwoląg żółty? Jakiś milik chyba. Części albo co. Mamy jeszcze niespodzianki. Jak zapowiadałem wcześniej. Hop, siup. Ha. Ha. Dawno nie miałem tego wynalazku. Szwedzkiego potopu. Oj, dawno. Volvietto. Dobra. To może go najpierw uruchommy. Uruchomimy. To ciekawe, czy to jest prąd. Już kurde nie pamiętam. Nie, to nie to. To to. No. Nie, co ty. Jezus. Skleroza. No. Skleroza. Już sto lat nie miałem Wolwiaka, także sorry, wybaczcie. Powietrza nie ma. No to palimy dziadka. Dziadek, dwa tysiące czwarty rok, nie taki dziadek wcale. dwadzieścia osiemdziesiąt dziewięć. To jest maszyna. To jest maszyna. Tam jakieś coś stoi żółtawego, nie wiem co to jest, skąd to jest. Jakiś dziwny twór. Na części chyba, tylko dwoje drzwi. Ciekawe. Szyberdachy otwarte, bo tu nie ma klimy w tym autobusie, także włazy otwarte, otwarte. Szyby też, dobra. A, to jest ten myk. Jak się wciśnie ten guzik, to się wszystkie zamykają albo otwierają. Z tym, że muszą być wszystkie zamknięte albo otwarte. Inaczej będą się na przemian otwierały, zamykały. Mam z przodu zamknięte, na wozie otwarte. Wciskam i na przemian. Się otworzyły, to się zamknęły. Zostawię na razie.
Dobra, ja się tutaj pozalogowywuję, że tak powiem. Tristara nie ma. Także nie będzie mi widać. sto sześćdziesiąt dwunasta. Zaczynamy. No to nasz rozkład. Na dworzec, łączenie naddziałek. Dworzec, dwa kółka, powrót na Kaczybuki. To świeci. Mam dookoła. Mryga, mryga. Jeszcze jest taki bajer. Jak powietrze mu trochę zejdzie, to nie chce ruszyć. Jak zwolnimy mu tam wszystkie hamulce. Spróbujemy zaraz. Raz. Tak się przedstawić. To jest taki pacykiem. Zobaczcie, spróbujemy go. Nie wiem, czy on yy, ruszy, czy nie ruszy, ale... O, a ruszył akurat. No to jest taki guzik. On często wy, wy, jest mało bardzo powietrza, powietrze się nabije. Ten guzik wychodzi do góry. Trzeba go zbić po prostu i wtedy autobus nam spokojnie ruszy. Co tutaj stoi za maszyna zero pięćdziesiąt dziewięć M P K Gniezno. Jeździło. Fajny dźwięk, jak puszczam hamulec. Ja się czuję jak za młodego, dawniejszych czasów. Jak więcej tego wynalazków jeździło. Między innymi Mercedesy, właśnie te Volva. Jezus. Zaraz się trafiło jak ślepej kurze. No dobra, no pojeździmy. Ciągle tylko te many, many. Money, money. To teraz Volvo. Dla odmiany.
Volvo dla odmiany. Jedziemy. Ale ma przynajmniej odejście. Nie jest tak stłumiony jak te wszystkie nowe Euro sześć przymulone. Tutaj ciśniesz i idzie. Oby nam się współpraca układała dzisiaj. Do końca. Przez te cztery i pół godziny. Pewnie długo nie pojeżdżą, bo co, jak już się... Ach, te plastiki nad głową latające. Powrót do przeszłości. Ja tu mam klimę, nie? Jakby co, dla siebie. Pasażerowie niestety nie mają. No. Sprzęt, mówię, wyjeżdża na trzy kółka w zasadzie, więc... Ale podejrzewam, że naprawdę niedługo podzielą los Solarisów. Jak wiecie, w P K A trzy kolejne pięćdziesiąt siedem cztery, siedem pięć siedem sześć odstawione. Także pójdą na konserwy niedługo. Na puszki do konserw. Ale obstawiam, że i te Volva też już długo nie pojeżdżą. No jeszcze tam zaczęły teraz na miasto wyjeżdżać, ale to chyba już na to, żeby je dojechać. Bo tak jak gdzieś tam ktoś mówił, no, no przez tą pandemię też tam między innymi, no to one też zostały, żeby jednak było czym bisować w razie czego, czy coś tam puszczać na, na podmiany. Jak było za dużo pasażerów, a limity miejsc były przecież ograniczone. O, standardowo jak to w Volvo. Zegary powiedziały, na razie nie robimy, jeszcze śpimy. Ale to na tych dziurach pewnie się to tak bywa. Stare, dobre Volvo. No, niby obostrzenia, tam jakieś zmiany pewnie będą około dwudziestego piątego czerwca, bo coś zapowiadali, więc, więc pewnie znowu jakieś tam ruszą pomysły. Podejrzewam, tak, ja przynajmniej podejrzewam, że, że albo się, albo strefa buforowa zniknie, albo się zmniejszy, tak jak było w zeszłym roku wiosną do jesieni. Czyli te miejsca, tak zwane V I P-owskie, zostaną oddane pasażerom.
O, obrotomierz teraz działa, ale licznik nie działa. Yy, podejrzewam, że wrócą też bilety, że może wrócić sprzedaż karnetów. Ale to są moje podejrzenia, nie? To, to, to mówię. Tak mi się wydaje. No bo naprawdę tutaj spadki są spore, więc, więc no straty też jakieś. Więc tak mi się tylko i wyłącznie wydaje. A i pewnie Volva pójdą już na... Pójdą, może nie pójdą, może pójdą najstarsze many. Nie wiem. Ale tak obstawiam, że Wolwiaki raczej pójdą na... Też na, na, na... Na złom. W tym roku. Ale czy to będzie przed wakacjami, wakacje, po wakacjach, na jesieni, czy jak się kończą im tam te, te przeglądy, cholera wie. Mówię, Platynowa skasowała wcześniej dwa, y, tfu, trzy, y, trzy Solarisy, teraz trzy, czyli sześć wozów. W zamian na razie nic nie ma, nie pojawiło się u nich. No przyjdą elektryki. No najwidoczniej niepotrzebna im taka flota. Jak nie ma dla nich pracy. Przyjdą elektryki z końcem roku pewnie. Początkiem przyszłego, więc, więc to też tam się co nieco zmieni. No ale obstawiam, że u nas się Volva pójdą na złom. No zobaczymy. To mówię, no może to jest ostatnia przejażdżka Wolwiaczem. Może nie. Może tak, a może nie. To to wie, no to może się trafić znowu tam w poniedziałek. Tfu, w poniedziałek, mówię, po nie, w niedzielę jeżdżę, potem co środa. Może się trafi też ten dodatek, nie wiemy. Tego nie wiem. Ale z drugiej strony mówię, idą wakacje, dodatków będzie też mniej. Rozkłady, rozkłady wakacyjne, więc nie będzie tyle pracy dla tylu wozów. Czy coś P K M kupi, też ciekawe, bo naprawdę flota się starzeje. Są many najstarsze, dwadzieścia jeden lat mają, z dwutysięcznego roku. Najstarsze przeguby dwa tysiące trzeci.
To Volvo jest z czwartego roku. A Many są mówię dwutysięczny, dwa tysiące pierwszy, drugi, trzeci. Te N L-ki. Czy coś przyjdzie nowego, czy może kiedyś na te też elektryki, co, co tam jakieś dofinansowanie ma być, jakiś przetarg będzie rozpisany kiedyś. Ciekawe. Rano miałem sto czterdzieści siedem pierwszą, półtorej kółka, półtora kółka, półtorej kółka. Wóz zostawiłem na węźle Cegielskiej, tam on stoi między szczytami, potem go bierze kierowca, co ma zmianę popołudniową, robi sto czterdzieści, siedemnasta. Cztery kółka, chyba tam cztery i pół i siedemset. A ja odstawiłem wóz na Cegielskiej i teraz z bazy wóz Kina sto sześćdziesiąt. Volvio. Volvio. No on ostatnimi czasy robi to zadanie właśnie, ten wóz. I się dzisiaj trafiło. No tam na YouTubie na, na jeden z widzów mi podpowiedział, podpowiedział, no życzył powodzenia. No, oby. Zobaczymy, co to będzie. Ja tam się nie martwię, no. Dawno nie miałem, bardzo dawno i takie stare wspomnienia wracają z czasów jeszcze jak, jak było ich więcej i częściej się, się zdarzały. Na całodziennych brygadach. Ten zapach zresztą, no jest inny. Tej, tej ropy. No tu zbiornik jest dosyć blisko, no nie szczelne wszystko niby jest, ale zawsze gdzieś tam ten zapach się unosi. No i sama jazda, no przyspieszenie naprawdę ma fajne. Kiedy coś się leciutko kręci, bardzo leciutko. Coś tu nie działa jak zawsze. Gdzieś tam coś się świeci niepotrzebnie. No ale to jest właśnie ten urok tych wozów. No mówię, co innego jak się nim jedzie raz na ruski rok, a co innego jakby się miało na nich pracować jak wcześniej, tak, codziennie. Już nie było tak wesoło, przynajmniej dla co niektórych, no byli tacy, co lubili te wozy. Ja raczej do nich nie należałem. Tak raz na ruski rok, no to Na ich ostatnie tygodnie, podejrzewam, miesiące. No to się trafiło. No tak jest. Potem się, potem się człowiek cieszy, jakby tak został po jednym zabytku. Raz na jakiś czas by człowiek przejechał, to inaczej jest. Dobra, dojeżdżamy do naszego tutaj przystanku docelowego, w którym, na którym się włączamy. Zaraz wyświetlacze odpalimy na prawidłowe, prawidłową linię. Ten dźwięk właśnie tego hamulca puszczanego. To jeszcze tak nie, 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 nie piszczą jak w tych starych. Żebym zajechał tak trochę z dupy na tą pętlę. Ostatnia pierdoła, dobra. Kogo nie ma, ale... Okej. Tyle. Puszczamy ludzi, których nie ma, czekamy. No cóż, Kameliowa przystanek. Jedziemy na bazę, czy w kierunku bazy. Kończymy dzień pracy nasz dzisiaj
Następny przystanek Fabrykowa. Szanowni Państwo, przypominamy o obowiązku zasłaniania ust i nosa.
wozem marki Volvo. Jak to mówią, fajnie było, ale na szczęście się skończyło.
Fabrykowa.
No to jednak to jest głośny wóz. Jakby nie było, głośny wóz, rozklekotany już, no już ma swoje, swoje ma wyjeżdżone. No fajnie się zbiera, bo tam jest, nie wiem, jakiś tam Z F skrzynia wstawiona jest. Chyba jakaś inna, nie wiem, czy to jest oryginalna, czy, czy jakaś tam wymieniana z innego wozu.
Następny przystanek Szafranowa.
Ale naprawdę wyrywa.
Szanowni Państwo, przypominamy o obowiązku zasłaniania ust i nosa.
Ładnie ciśnie, ładnie się zbiera. Ale też ładnie hałasuje, więc... No ale też i pewnie paliwa lubi zeżreć, bo te Volvo z tego słynęły, że były paliwożerne.
Szafranowa.
Są paliwożerne. Ale taki ich urok niestety. No, kończymy z opóźnieniem.
Bo jeszcze korki na Chwarznieńskiej się trafiły. Na jedynce tak troszkę za dużo myśli, a potem, potem wyrywa. Dwójka, trójka i wyrywa.
Następny przystanek. Bedostowa Leśny Zakątek na żądanie. Szanowni Państwo, przypominamy o obowiązku zasłaniania ust i nosa.
Nie wysiada, nikt nie wysiada.
Następny przystanek. Giełda Towarowa. Szanowni Państwo, przypominamy o obowiązku zasłaniania ust i nosa.
No cóż, przygoda z Volvem dobiega końca. Ciekawe, czy, czy ostatnia, czy może jeszcze się trafi.
Giełda Towarowa.
A dzisiaj jeszcze były, były przynajmniej dwa, widziałem inne. Volvo na sto czterdzieści siedem, dwa cztery zero dziewięć i dziesięć. Też na dodatku na właśnie na sto czterdzieści siedem sobie śmigały.
Następny przystanek.
No i jakoś tak się jeździ.
Bedostowa Płaszczyńska na żądanie. Szanowni Państwo, przypominamy o obowiązku zasłaniania ust i nosa.
Mówię, Volvo fajnie się, się to wspomaganie fajnie pracuje, naprawdę lekko się kręci. Leciutko się manewruje.
Bedostowa Płaszczyńska na żądanie.
No dokładnie. Ten wjechał tu, ten tu, skromnie. Mamy przystanek końcowy, zaraz Kacze Buki.
Następny przystanek. Kacze Buki. Przystanek końcowy.
Kolega nas puszcza z gryfu.
Kacze Buki. Przystanek końcowy.
Jeszcze pani z wózkiem. Wyłączymy sterownik kamery. I tyle. I na tankowanie. Stawiamy wóz na C P N-ku i do domu.